Do uczniowskiego grona oficjalnie przyjęto dziś dzieci z trzech klas pierwszych Szkoły Podstawowej nr 7 w Lubinie. Sześcio- i siedmiolatkom w tym ważnym wydarzeniu towarzyszyli rodzice.
Fajne uczucie. Ja już akurat to jest moje trzecie dziecko.
Straszne. My się starzejemy, dzieci szybko rosną. Nie, no generalnie jest takie przejście z tego przedszkolaka całkiem na takie już dziecko, które ma już obowiązki, a zadania, odrabianie lekcji. No to już jest obowiązek, już takie przejście z dzieciństwa już na taki etap bardziej dorosły.
Przez półtora miesiąca dzieci już zdążyły wybrać swoje ulubione szkolne zajęcia.
Lepimy coś z plasteliny, malujemy coś. Uczymy się pływać ładnie. No malujemy się berka, na przykład takie coś. Lubię pisać.
To są początki edukacji. Elementarz jest tak przygotowany i dostosowany do potrzeb i możliwości uczniów, więc nie stwarza problemów. I myślę, że też najważniejszy w pracy to jest nauczyciel i myślę, że dzisiaj warto właśnie mówić o zawodzie nauczycielskim, bo to jest nasze święto i tak naprawdę podręcznik może być najlepszy, ale najważniejszą rolę w pracy edukacyjnej z uczniem odgrywa pedagog, nauczyciel. To on wprowadza uczniów w świat wiedzy.
Każdy z oddziałów przygotował specjalnie na tę okazję występy artystyczne, wszystkie w jesiennej tematyce. Na koniec dyrekcja specjalnymi ołówkami pasowała po kolei każde dziecko na pełnoprawnych uczniów placówki.
Wszystkim uczniom klas pierwszych na wszystkich szczeblach edukacji należy życzyć sukcesów, odnajdywania talentów, pasji i radości z poznawania nowych rzeczy.
Wszystkim dzieciom, które rozpoczęły w ogóle w tym roku, przede wszystkim sześciolatkom, chciałabym złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, oby ten nowy rok szkolny, który rozpoczęły i chwilę pasowania, kiedy zostaną przyjęci do grona społeczności uczniowskiej, życzyć samych, samych piątek, szóstek, wytrwałości, oby szkoła dla nich nie stała się jakimś ciężarem, a tym uczniom z gimnazjów i liceów, oby droga, którą sobie wybrali, była dla nich drogą prostą i jasną, cele sprecyzowane, żeby byli wytrwali w swoich dążeniach.
W Zespole Szkół Sportowych w Lubinie są trzy oddziały klas pierwszych szkoły podstawowej. Na szczeblu gimnazjalnym utworzono 5 klas pierwszych, natomiast w liceum sportowym powstały dwie klasy pierwsze.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek 28, telefon 76 724 99 40. Szczegóły na mpo.lubin.pl.
Zapraszamy na baseny. Centrum 7, rezerwacja telefoniczna 746 56 10 i Ustronie 4, rezerwacja telefoniczna 76 846 08 27. Bilety już od 6 zł za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko 50 groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.